Słuchajcie, w pięta masztu ma bloczki ustawione pod kątem prostym w osi do bloczków na żaglu. I zauważyłem też u wielu ludzi, że błędnie przekładają linki, uniemożliwiając po prostu odpowiedni naciąg tego żagla. Pokazuję Wam, w jaki sposób to zrobić. Mamy włożoną przedłużkę spiętą. Przekładamy sobie na pierwszej rolce, która jest od strony masztu, od spodu. Pierwsza rolka, następnie środkowa rolka, wpięcie w stopie masztu, od wewnątrz tutaj. Linka następnie idzie na zewnętrzną rolkę, czyli tą dalszą od masztu, w sposób odwrotny niż pierwsza, czyli w tym przypadku od góry. Następnie linkę przekładamy sobie przez bloczek ten zewnętrzny, dolny, też w przeciwną stronę. I na końcu linka wychodzi ze środkowej rolki już prosto
Tu kolega ma rację.
w kierunku knagi. Daj gryza. Co to jest?
Tortilla.
Nie, no nie chcę sobie. Kupiona, nie?
Nie, sam robiłem.
I zobaczcie, tutaj linka układa się elegancko, wszystko jest, nie ma skrzyżowań. Linka da się bez problemu wybrać.